Dobra widzowie, drugi odcinek. Bierzemy super płaski świat. Oczywiście dostosuj, edytuj warstwę, weźmiemy na pierwszą warstwę może... Pierwszą warstwę tak klasycznie weźmy zwykłego dirta. Później zedytujmy tą warstwę, będziemy zdobywać drewno. Drewno. Tutaj to będzie. A tutaj to będzie kamień, czy bruk w sensie, bo kamienia tu nie widzę. Weźmiemy teraz żelazo, a później diamenty. No i teraz diamenty. W takim będziemy. Jeszcze w biomach. Jakbyście nie wiedzieli, co to są biomy, to to jest takie ustalenie, gdzie jesteście. Fajne. Nether. W endzie być od razu? W endzie, w endzie. Rozmiar wioski duży, jaskinie, wąwóz i szyby kopalni, szansa największa, twierdzy liczba 3, odległość też najmniejsza, obiekty charakterystyczne, odległość najmniejsza, nie, albo bez podwodnej świątyni, ok. Dobra. Będziemy grać na kresie, gdzie jest to. Ciekawe, czy jest smok. Chociaż się dowiemy, czy smok jest. Więc naprawdę ciekawie. Smoka chyba nie ma, tylko jest nether. Tak. To jest nether. Nie, czy to end jest? Nie, to nether. Ale tak w ogóle, dlaczego tutaj twierdz nie ma? O nie, ja w pustce jestem. Bo wziąłem end, a zapomniałem, że w endzie Że end to koniec. A przecież tu nas nie interesuje u smoka. Chyba że to wziąłem trochę dalej. Zresztą możliwe. A nawet jeśli, to trudno. Mam przetrwać na płaskim świecie. Jeśli będziecie chcieli z tego płaskiego światu, to zapraszam. A jeśli z innego, to po prostu mów się. Jak z innego, to będę robić dla was inne filmy. Oczywiście robimy ciągle po ulepszeniu kilof. Na początku drewniany, później kamienny, później żelazny, a później diamentowy. Itemki zrobimy sobie diamentowe, bo według mnie innych nie opłaca się robić. Podsadzimy się nawet później blokami diaksów. I zbudujemy sobie chyba domek z diaksów. Żelazo. Dobra. Bierzemy. Teraz apatyki potrzebuję. No i możemy kopać tyle diamentów, ile chcemy. Diamenty na całego seta. No i na super płaskim świecie gry oczywiście nie przejdziemy. Ale taki odcinek dla tych osób, żeby wiedzieć, co na tej wersji jest. Trzeci odcinek z Minecrafta na kanale ile będzie z tej części, że z tej części, co była w pierwszym odcinku, więc zapraszam, a teraz robimy całego diamentowego seta. A to tu czy... A, dekoracje. Diamenty. Więcej niż stak. Dwa staki prawie. Zbroja diamentowa.
Mamy całą diamentową zbroję. Diamentowe rzeczy. Tylko zrobimy już. A nie mam ty. Jestem najbogatszym graczem. Aktualnie mam milion diamentów. A dosłownie dawna żadnego. <laughs> Jejku. Dobra. Robimy wszystko diamentowe. No i miecz. Teraz się uzbroimy. Całe diamentowe EQ. Te śmieci niech sobie poleży. Teraz to jak kozak jestem. Nie widzicie mnie? To teraz zobaczcie. Bez enchantów. Bez enchantów takie coś mam. Enchanty by się przydały, ale to niemożliwe. Drewno się zapali. Tak. Musi się palić drewno. Bo jak się zapali drewno, to mamy szansę na obsydian. Ja nie mam tego w ogóle, to end jest. Się pali w ogóle? Pal się. Sprawdźmy tik. Dobra, pali się, pali się. Pali się, świetnie. To jest tylko... <clears throat> Co? Widzowie, jeśli walczycie z ogniem, a to nie jest netherrack, to pokażę wam najprostszy sposób na zrobienie tego. Po prostu nie musicie mieć nawet nic. Po prostu hitnijcie łapką. To na dzisiaj, widzowie, koniec. Mam coś diamentowego. Mogłem jeszcze pokopać. No i to właśnie teraz sobie robimy taki boczek. Ale zresztą kończymy już. Pa, pa, widzowie!